Siemka, dziś sobie ogarniemy powszechny problem, jaki występuje w samochodach osobowych, to zmatowiałe lampy reflektory przód. Lampy reflektory plastikowe oczywiście. I dzisiaj spróbujemy sobie oczyścić, zregenerować. Posłużymy się papierem ściernym, wodnym. Ja użyłem degradacji od sześćset do dwa tysiące. Polewamy wodą bądź jakimś alkoholem. Ja tutaj też również użyłem akurat płynu do spryskiwaczy letniego. I przecieramy do momentu, kiedy nam się tutaj dobrze oczyści. Tak mniej więcej, jeśli chodzi o czyszczenie dokładne prawego i lewego reflektora lampy przód. Ja tutaj tak mniej więcej około trzydzieści minut poświęciłem na każdą z tych lamp. O, i tu widzicie, że jeszcze polewam sobie płynem do spryskiwaczy. I tak wspomniałem wcześniej, docieramy sobie, regenerujemy, polerujemy do momentu, kiedy nam się tutaj dobrze dotrze, kiedy nie będzie takich poważniejszych, głębokich rys. I taka jest właśnie różnica między prawą a lewą lampą doczyszczoną. Teraz użyjemy sobie pasty polerującej, akurat w tym przypadku firmy K dwa. Tutaj tak bez takiej większej reklamy, no ta firma naprawdę jest no, bardzo tutaj renomowana, polecana przez różnych użytkowników i dlatego właśnie też chciałem sprawdzić, czy faktycznie jest taka dobra. A jest, za chwilę się tutaj przekonacie, za chwilę po efekcie końcowym. Nakładamy sobie pastę polerującą i tutaj kolistymi, okrągłymi ruchami sobie polerujemy lampę. Tak mniej więcej około, jeśli chodzi o czas, czas mi tutaj wystarczył pięć minut na każdą lampę. Tylko tutaj dość intensywnymi, mocnymi ruchami. Wypadałoby mieć tutaj gąbkę, nie wiem czy w zestawie było, już nie pamiętam, jak i również rękawiczki ochraniające nasze dłonie. Teraz sobie już wycieramy tą pastę. Yy, przeważnie jest tak właśnie, że ta pasta wysycha, więc wycieramy do takiego momentu, kiedy nam wyschnie, ale zazwyczaj jest ciepło, no to wiadomo, że ta pasta wysycha znacząco szybciej, więc tak mówię, raczej do pierwszych efektów powinniśmy to polerować. Zobaczcie sobie z lewej strony tej lampy, jeszcze widać niedoskonałości, później sobie to poprawiałem i zobaczycie efekt końcowy, że znacząco to poprawiłem jeszcze później dłużej musiałem sobie polerować papier, papierami ściernymi, wodnymi.
Później po tej całej pielęgnacji lampy musimy nałożyć sobie jeszcze powłokę ochraniającą przed, przed tutaj promieniami słonecznymi. Też również kupiłem od K dwa i w tym przypadku nakładałem to trzykrotnie, trzykrotnie bądź czterokrotnie. Tutaj widziałem w tym w opisie była informacja, że można to nałożyć dwukrotnie. Ja chyba z tego co pamiętam dałem cztery razy. Tak więc nakładamy sobie po wyczyszczeniu lamp. Otłuszczamy, później nakładamy, czekamy około piętnaście dwadzieścia minut. Ja poczekałem trzydzieści minut i za każdym razem czekałem również trzydzieści minut, więc wychodziło mi to dwie godziny lakierowania, nakładania tej powłoki. Tutaj można również użyć powłoki lakieru do paznokci. Myślę, że też by była podobna skuteczna ochrona tych lamp. No i zobaczcie, jaki jest efekt końcowy. Efekt końcowy tutaj jest piorunujący, naprawdę mega byłem zadowolony z, tutaj, z tego efektu. Troszkę się namęczyłem, to naprawdę kilka godzin przygotowania i tak dalej. I pamiętajcie, przy docieraniu tych lamp załóżcie sobie jakiś papier naokoło tutaj blachy, żeby wam nie uszkodziło, żebyście tutaj nie porysowali lakieru samochodu.